Witam serdecznie. W tym odcinku będziemy robili koktajl bananowo-truskawkowy przy pomocy mojego blendera z zestawem SSMS 600 F6 od Silvercrest. Potrzebujemy jednego banana, jedna szklanka kefiru i jeszcze 7 truskawek, taki napój i łyżka cukru. I to tyle. Kroimy banana na cienkie plasterki, aby było idealnie i będzie smakowity smak. Sorry, że widać moje usta. Do kielicha od blendera dodajemy pokrojonego banana, aby było idealnie. Plasterki banana dodajemy. To, co nie będzie potrzebne, można odłożyć do zmywarki lub do zlewu. Powiem składniki w opisie pod filmem. Gdy już dodaliśmy banana, przeczyszczę moje ręce, przepraszam bardzo za bałagan. Musiałem przeczyścić ręce. Dodajemy łyżkę cukru. Łyżka wystarczy. Szklanka kefiru oraz cały ten napój, że da aromatyczny smak. Polecam, w Lidlu był jeszcze blender Silvercrest, który mam z zestawem. Także czas. Także można blendować. Także ja się zajmę i gdy będzie na chwilę przerwę blendować, gdy będzie taki, gdy koktajl się zaczyna taki różowy robić. Na chwilę będzie przerwa. Koktajl się formuje taki. Koktajl się taki robi. Gdy koktajl się taki już zrobił, teraz trzeba odłączyć nastawkę od blendera. I wtedy nalewamy do naszego kubka lub szklanki. Próbujemy.